Na początku roku nasze Stowarzyszenie Kibiców Pogoni Szczecin Portowcy uczestniczyło w programie Bosman dla regionu. Był to program dla stowarzyszeń między innymi i kiedy dowiedzieliśmy się o wyniku w marcu, nasza radość była bardzo duża. Firma Bosman dotacją w kwocie 50 tysięcy dofinansowała nasz program Niepełnosprawni, Niewykluczeni i mamy tutaj pięknego busa dla kibiców niepełnosprawnych. Wszystkim serdecznie jeszcze raz dziękujemy. Bosman, Toyota, Pogoń SA.
Udało nam się zakończyć pierwszy etap naszego większego planu. Bus posłuży do zapewnienia dużo lepszych warunków zarówno uczestniczenia w zawodach sportowych przez niepełnosprawnych kibiców, jak i uczestniczenia w tych zawodach przez tych kibiców. Mamy wypracowanych już wiele wspólnych pomysłów, wiele wspólnych inicjatyw. Niestety w tej chwili epidemia zahamowała niektóre z nich. Natomiast jesteśmy dobrej myśli, jesteśmy optymistami. Przede wszystkim mamy dużo pomysłów, dużo energii i o tej inicjatywie niedługo będzie całkiem głośno.